Dzień dobry, dzień dobry, witam bardzo serdecznie. Dane są dwa okręgi o środkach w punkcie P i R styczne zewnętrznie, w punkcie C prosta AB jest styczna do obu okręgów, odpowiednio w punktach A i B oraz kąt APC jest równy alfa, tak jak na rysunku, i kąt ABC jest równy beta. Tu jest wyciągnięte to beta trochę na zewnątrz. Zobacz rysunek, wykaż, że alfa równa się 180 minus 2 beta. Dobra. Wiemy, że tu jest delta i delta, bo tu będą promienie tego okręgu, tak? Czyli będą to trójkąty równoramienne, będą miały ten sam kąt przy ramionach. I wiemy, że beta plus delta muszą być równe 90 stopni, bo przylegają tutaj do tego. To z promieniem tworzy się styczna do tej prostej i styczna zawsze jest pod kątem prostym, dlatego suma ich będzie 90. Dobra, możemy sobie z tego wyznaczyć deltę, czyli wyjdzie nam, że delta jest równa po prostu 90 stopni minus beta. Dobra, ok. Dalej, co możemy tutaj opisać? Możemy tutaj zobaczyć czworokąt PABC. Czyli tutaj mamy, tu jest kąt prosty też, co nie? Czyli mamy, co się na to składa? Kąt alfa, kąt beta, tutaj właśnie beta. Ten kąt tutaj to by był 180 stopni, odjąć kąt delta, który jest właśnie tutaj, bo są przyległe. Do tego jeszcze nam dochodzi kąt ten 90 stopni, który jest tutaj. Czyli mamy to całe i to wszystko jest równe 360. Dobra, uporządkujmy. Alfa plus beta minus delta. Tak, 180 obustronnie odejmiemy teraz 270, to nam to i to się zredukuje, a 360 odjąć 270 to zostanie nam 90 stopni. Teraz to deltę, co tam wyznaczaliśmy, podstawiamy tutaj, czyli mamy, że alfa plus beta minus w nawiasie 90 stopni minus beta równa się właśnie te 90 stopni. Dobra, czyli mamy, że alfa plus beta minus 90 stopni plus, bo ten minus i minus da plus beta, równa się 90. Dobra. Teraz, ale moment, to do niczego nas nie... Poczekajcie, cofniemy się. To nie. Tu się cofniemy. O, do tego momentu się cofniemy, bo tamto nas do niczego nie doprowadzi. Tutaj, jeżeli jest 90, to jest równe 90, to możemy za 90 wstawić beta plus delta, właśnie. Tak, nie zauważyłem tego. Czyli mamy alfa plus beta minus delta równa się beta plus delta, tak jest? No to teraz tak, beta i beta nam się po obu stronach zredukuje i wychodzi, że alfa jest równy minus delta na drugą stronę będzie plus delta, 2 delta. Dobra. I teraz, kochani, skoro alfa jest równy 2 delta, to alfa będzie równy 2 razy delta, czyli to wstawiamy 90 minus Beta. Co nam daje, że alfa, już napiszę sobie u góry, równa się 180 stopni minus 2 beta, co było właśnie do udowodnienia, co kończy dowód. Troszkę to zagmatwane, ale dotrwaliśmy do końca. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę i zapraszam do oglądania poprzednich odcinków. Do zobaczenia, trzymajcie się ciepło. Cześć!